Uruchomiony pilotażowy projekt o nazwie...
Boli mnie brzuch. Boli mnie brzuch.
Rozumiem, dlatego właśnie uruchomiliśmy oficjalną stronę internetową.
Dlatego i gardło mnie też boli. Boli mnie brzuch.
Rozumiem, dlatego właśnie uruchomiliśmy oficjalną ekologiczne województwo kropka p l.
Boli mnie brzuch. Nie, gardło też mnie boli.
W związku z tym, że program ekologiczny...
Nie mogę wychodzić na dwór, bo boli mnie brzuch i gardło.
Proszę poczekać, to zajmie tylko chwilę.
Nie, dziękuję.
W związku z tym, że program ekologiczny...
Boli mnie brzuch, dziękuję.
Rozumiem, zajmie więc tylko minutkę.
Dziękuję, boli mnie brzuch, nie dziękuję.
W związku z tym, że program ekologiczny województwa...
Dziękuję, boli mnie brzuch.
Ale ja nie zajmę dłużej niż dwie minuty.
Gardło mnie boli, nie.
W związku z tym, że program ekologiczny...
Nie wychodzę na dwór, boli mnie brzuch.
To ja tak bardzo szybko wytłumaczę.
Pani polecam też, boli mnie brzuch, nie.
Do jakiego powiatu się dodzwoniłam?
Nie, boli mnie brzuch. Nowy Jork, Nowy Jork, Nowy Jork.
Do jakiego powiatu się dodzwoniłam? Mhm, rozumiem. Natomiast tutaj w systemie widzę...
Nie, boli mnie brzuch.
To bardzo dobrze, ponieważ to jest tak naprawdę główny...
Nowy Jork, no bardzo dobrze, nie, boli mnie brzuch.
Mhm, rozumiem.
Do Nowego Jorku nie da rady, nie.
W takim razie dziękuję za rozmowę i do usłyszenia.
Ja też dziękuję.